Morzu były, to w większości były Niemki. One wprowadzały system niemiecki, czyli protestancki i, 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 i wszystko, i wszystko wcześniej, wcześniej w wiekach przed dziesiątym to dwie, dwie wymordowały, otruły nam po kilkudziesięciu książąt.
Impreza z trucizną.
Tak, Kruszwica przecież.
I książąt i dzieci, bo, bo oni prosili przez wszystkie mordy saksońskie wcześniejsze na, na Połabiu, to było na tej zasadzie, że co dwadzieścia lat proszono naszych możnych z dziećmi, przyjdźmy, pogodźmy się, wypijemy, spotkamy. Wszyscy ginęli. I co dwadzieścia lat, i myśmy tak jak baranki co dwadzieścia lat szli, i mówią, to wreszcie teraz podamy sobie rękę. Tak? Oni tylko do tego dążyli. Niszczyli, grabili i w ten sposób przejmowali. Tak? Bo jeśli odetnie się głowę, to to ciało już nie wie, w którą stronę idzie. I to niestety to zrobiono w czasie drugiej wojny światowej, to samo zrobili Rosjanie po drugiej wojnie światowej, odcięto Polakom, Słowianom głowę. I w ten sposób wprowadzono ludzi, którzy, którzy nie mają korzeni, nie czują tych korzeni.
Proszę bardzo, panie marszałku, jako pan.
Dziękuję bardzo, panie kanclerzu, za ten wykład, powiedziałbym. Tak się zastanawiam. Bardzo dziękuję, tak, należy oklaski. Taka refleksja mnie naszła, gdyby historia była nauką ścisłą, podobnie jak matematyka, to inaczej zupełnie byłaby odczytana. Wiedzielibyśmy dokładnie, co po czym się dziać zaczęło. A że jest tak, jak jest, tak pisał tłumacz, historyk, pan dziewiętnastowieczny Tadeusz Wolański, zacytuję. Jeżeli dłużej na to zezwolimy i obojętnem patrzeć będziemy okiem na to znieważenie dziejów starożytnych naszego narodu, utracimy na koniec całkowicie historię narodową, a nowi dziejopisowie w siebie tylko nam wierzyć rozkażą. Mamy dzisiaj. Każdy, kto ma mikrofon, ten ma prawdę, tak? A już y, wiemy, że y, Niemcy, to znaczy y, Krzyżacy, tak? Zafundowali nam rzeź gdańska, gdzie kilka tysięcy ludzi wymordowano, gdzie w Toruniu i wielu innych miastach do cna wymordowali y, społeczność, tak, lokalną.
Tczewie, tak.
Dlatego y, niejaki Paweł Włodkowic pojechał do, na sobór do Konstancji, tak, tysiąc czterysta osiemnaście, czternaście osiemnaście i tam wytłumaczył wielkim osobom, tam ludziom ważnym tamtego czasu, co wyprawiają Krzyżacy tutaj, nawracając w cudzysłowie, ogniem i mieczem. Tak się nie godzi. I wtedy dopiero świat zrozumiał, ta cywilizacja zachodnia, która nam dzisiaj każe brać siebie przykład, jest już chyba najgorszą cywilizacją, jaka mogła być w historii, mogła nam się przytrafić chyba po, nawet Mongołowie chyba nie stosowali takich metod, jak ta zachodnia tak zwana cywilizacja.
bizantyjska w zasadzie, która tam po różnych prze, przepoczwarzeniach właśnie dała nam to, co dała chociażby w ostatniej wojnie światowej. I ich, ich pragnieniem jest permanentny Drang nach Osten. Ciągle jesteśmy tą solą wokół im, żeby jakoś zanihilować, żeby nas pognębić, żeby nas tutaj wyprzeć, bo tu już, no to, to są tak zwane spółki, wielkie spółki polityczno-historyczno-gospodarcze, które sobie się przenikają i mają swoją koncepcję na ten świat, na dzisiejsze czasy. Żeby jeszcze tutaj taki dowód dać na to, pan Janusz Biesz, który opisuje właśnie starożytną Lechię i tak dalej, bardzo dużo ma pozycji, właśnie ta mapa tam jest Lechii, Sarmacji, Scytii, jego autorstwa, który pozbierał to z różnych archiwów światowych. Również jest coś takiego, płyta znajduje się w Muzeum Włoskim, Lapidario de Urbino, gdzie tam jest płyta z napisem, dedykacją w języku łacińskim i została tłumaczona mniej więcej w ten sposób. Cytuję: na pożegnanie Leszkowi Awiłowi Tyberiusz Klaudiusz. Grób ten czterma framugami na uśm urn popielnych jeszcze za życia jemu jedynie dla zaszczytu na zupełną własność oddał. Tak? To był czternasty rok przed naszą erą. Więc tam już byli królowie słowiańscy, tak? Władcy słowiańscy. Więc nie możemy tutaj tak zupełnie przyjmować faktu, że dziewięćset sześćdziesiąt sześć i nagle oto pojawiła się nacja Polaków, oto jesteśmy, przyjechaliśmy, tam jeszcze walizki są do rozpakowania, a kto podejdzie, to może sobie brać. I tak zrobili z naszej historii właśnie taką, taką historyjkę, anegdotę w zasadzie, tam, że oto jesteśmy od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, a wiadomo jest, że, że, że chrzest przyjęli książęta polscy na południu Polski znacznie wcześniej od Cyryla i Metodego, tak? osiemset, proszę powiedzieć, osiemset osiemdziesiąt.
osiemset sześćdziesiąty czwarty, co prawda oni oficjalnie Cyryl Metody, ale chrzest książąt Wiślicy osiemset osiemdziesiąt, tak.
Tak, tak, tak. Więc my nie mamy się czego wstydzić, nie mamy się przed kim ukrywać, niech zrobią to, co właśnie ci wszyscy, którzy nam uczynili tyle nieszczęścia. Już nie mówię o abażurach z ludzkiej skóry, mydło i tak dalej. Więc niech nam nie stawiają tutaj żadnych norm, że oto wartości świata zachodniego, wartości europejskie tak zwane, to już jest wszystko makulatura, to jest po prostu już przemielone, przerobione przez bakterie i tam już prawdopodobnie nie ma nic, nic poza nawozem, tak? Dlatego chciałbym tu przeczytać w tym momencie apel Apel, jaki napisał uczestnik, to znaczy no nie udało z, z racji stanu zdrowia, wieku, nasz profesor królewski, jaśnie wielmożny Wiesław Janiszewski z Płocka, który mieszka obecnie w Gdańsku, bardzo ubolewa nad sytuacją polską, jaka się dzieje współcześnie. Pisze troszeczkę takim barokowym językiem, ale zupełnie trafnie ocenia tą sytuację. On mówi, że to są takie homilie dla kleru i dla, i dla świeckich, dla bogatych i dla biednych.
Kazania skarbu. Tak. Kazania Janiszewskiego.
Także w tym momencie rozpoczynam cytowanie, czytanie. Apel do współczesnych Słowian w Europie. Potęga starożytnych Słowian jest znana Persom na wschodzie, Rzymianom na zachodzie. Była to ogromna potęga ducha, obrony własnych korzeni i tradycji bliskiej chrześcijańskim ideałom, którym przecież starożytni Słowianie, których przecież nie znali. Była to potęga wspomagana żywicznym zapachem borów, lasów i ziół czystego, naturalnego środowiska europejskiego kontynentu, przynoszącego plemionom słowiańskim potencjał zdrowia fizycznego, biologicznego, a także potencjał zdrowia mentalnego, czyli psychicznego i świadomościowego. Ta potęga drzemie do dziś w naszych słowiańskich genach i choć już nie podsyca jej żywiczny zapach dawnych słowiańskich lasów i borów, o tej dawnej potędze ducha świadczą jak skamieliny języka nazwy wielu polskich miejscowości, takich jak Sławno, Jarosławiec, Sława w województwie lubuskim, a także imiona własne Bolesław, Wiesław, Jarosław, Mirosław, Stanisław, Bogusław. Wszędzie tu występuje tylko w słowiańszczyźnie istniejący jakby przymiotnik, oznaczający, że w tych prawdziwych czasach sława i pradawnych czasach charakteryzowała naturę ówczesnych ludzi i plemion. Były to więc plemiona słowiańskie, obecnie nie bardzo wiadomych z powodów nazywane słowiańskimi. A zostało zamienione na O, a zamiast sław pojawiło się słow. Nie mówimy więc Jarosław, Wiesław, Stanisław czy Słowno, Jarosłowiec. Być może mowa słowiańska była wówczas mową tak powszechną i zrozumiałą w całej Europie, w odróżnieniu od bełkotu plemion niesłowiańskich, które zaczęły się pojawiać na zachodzie Europy, że powszechność słowiańskiego słowa zdecydowała o istniejącej obecnie nazwie rasa słowiańska.
Również nazwy piłkarskich klubów polskich, jak Lech Poznań czy Lechia Gdańsk, a nawet nazwy popularnych napojów, jak piwo Lech, nie spadły do Polski z księżyca i są dowodem na to, że cała zapomniana i pogrzebana wspaniała, starożytna przeszłość Sarmacji Wielkiej, zwanej Lechistanem na wschodzie, oraz pamięć o potężnych królach słowiańskich od Sarmaty i Kodana począwszy, poprzez wszystkich kolejnych królów Lechów, aż do wielkich królów Polski z okresu średniowiecza, wymaga obecnie nie tylko przypomnienia, ale wręcz wyeksponowania jako narzędzia walki z miernotą państwa Lucyfera w Polsce. Gdy na stadionie Gdańsk Lechii słychać było jeszcze niedawno potężny krzyk kibiców Lechitów, można było sądzić, że w ich naturze i w ich duszach budzi się podświadomie dawny duch słowiańszczyzny, duch wspólnoty i plemiennej mocy. Właśnie na polskim wybrzeżu Morza Bałtyckiego, które kiedyś było nazywane przez Rzymian Morzem Sarmackim, żyły znakomite plemiona Sławian. Te plemiona w pierwszych wiekach po Chrystusie wyruszyły nad Morze Śródziemne, skąd kiedyś tysiące lat przed Chrystusem przybyły do Polski i znane były wtedy ze Starego Testamentu jako naród Filistynów, mówiących po polsku w cudzysłowie, prawdopodobnie trochę inaczej, ale i też z innym akcentem i na pewno bardzo podobnym do języka polskiego językiem słowiańskim. Z Zatoki Sarmackiej, obecnie zwanej Zatoką Pucką, w pierwszych wiekach po Chrystusie wypłynęła wielka flotylla około ośmiuset okrętów słowiańskich Wandali, mieszkańców całego dorzecza Wisły, nazwanej wówczas przez Rzymian rzeką Wandalus. Wanda jako królowa Wandali istniała naprawdę i nie jest to tylko polska legenda. Wódz rzymski z czasów Cezara Marek Aureliusz w pierwszych wiekach przed Chrystusem dotarł aż do ujścia Wisły w celach handlowych po wyroby hutnicze, które były powszechnie produkowane w hutach Wandali. Bardzo dużo i często na Kaszubach występują miejscowości huta. Stara Huta, Nowa Huta, Jeleńska Huta. Jest tych wiosek bardzo dużo. Zresztą wykopaliska dowodzą, że, że, że były tak zwane dymarki, prawda? Nawet w Wejherowie, gdzie mieszkam, niedawno odkryto sprzed dwóch i pół tysiąca lat. Więc to się tu działo. Potrafiliśmy już wytapiać rudę żelaza. Świadczą o tym nazwy bardzo licznych miejscowości na ziemiach kaszubskich, a głównie skrzyżowanie w centrum Gdańska, choćby Hucisko. Marek Aureliusz załadował na swoje okręty również miód, skóry i futra, a przede wszystkim bursztyn, w którym zakochane były wszystkie Rzymianki. To właśnie Marek Aureliusz wrysował na mapy rzymskie rzekę Wisłę z jej ówczesną nazwą Wandalus.
W czwartym wieku po Chrystusie wielka armia Słowian, Sławian, Wandalów oblegała Hipponę, miasto należą, leżące w afrykańskim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Miasta broniła załoga rzymska. Obrona nie miała szans, ponieważ flota rzymska, która płynęła na ratunek, została przez okręty Gąsiorka, króla Wandalów, doszczętnie rozbita.
Panie Marszałku, sekundkę tylko. Pamiętamy Scypiona, który mówił, a tak w ogóle to Kartagina musi zginąć, prawda?
Tak.
A Kartagina to Słowianie, to Hipona. Czyli, a tak w ogóle to Słowiańszczyzna musi zginąć.
Tak.
Kartagina Hippona?
To byli Słowianie.
Kartagina, tak, tak.
To byli Słowianie, tak?
Skrybowie starożytni nie potrafili zapisać poprawnie słowiańskiego imienia króla Gąsiorka i do naszych czasów przetrwał on jako Gonsarek, Gonsoryk czy Gonzarek. Miasto uratował przed rzezią mieszkańców biskup Hippony, święty Augustyn, który sam udał się do obozu Wandali i zachwycił króla Gąsiorka swoją ideą tak zwanego Państwa Bożego. Jego utwór, prawda, książka. Gąsiorek nie tylko obiecał krzywdy nie wyrządzać po zdobyciu miasta jego mieszkańców, ale jako wyraz swojej dobrej woli wypuścił wszystkich schwytanych wcześniej jeńców. Po zdobyciu miasta król Gąsiorek wydał zakaz spalenia biblioteki świętego Augustyna. Zachwyt króla Gąsiorka wzbudziła zwłaszcza zasada chrześcijańska, która głosi, że bogatemu trudno będzie wejść do Królestwa Niebieskiego. Żeby ułatwić wejście do nieba wszystkim bogatym Rzymianom, Gąsiorek zabierał im tylko złoto i srebro, krzywdy na ciele im nie czyniąc. Również po zdobyciu Rzymu Wandalowie, czyniąc to samo przez szacunek do chrześcijaństwa, postanowili papie- zostawili papieża w spokoju. Za to właśnie Wandale znienawidzeni zostali najbardziej, do tego stopnia, że nawet dziś określenie wandalizmu nie jest pochlebne i pozytywne w treści. Przywróćmy więc naszym słowiańskim genetycznym praprzodkom ich godność, na którą w historii zasłużyli, żeby w przyszłości określenie Polak nie kojarzyło się z antysemitą, mordercą Żydów, bandytą, et cetera. Tyle wiedzy wystarczy, a resztę niech dopowiedzą w szczegółach książki współczesnych dociekliwych naukowców, badaczy, pisarzy. Dla nas obecnie najważniejszy jest duch słowiańszczyzny i o obudzenie się tego ducha jest ten apel. Myślał o tym także święty Jan Paweł drugi, gdy formułował swoją koncepcję trzeciej drogi dla Polski i Polaków oraz swój wielki geopolityczny testament budowania w Polsce na całym polskim terytorium, cytuję, płuc do oddychania dla wschodu i zachodu, w centrum Europy, w samym środku europejskiego gościńca łączącego wschód i zachód.
Te płuca do oddychania dla wschodu i zachodu w wizji świętego Jana Pawła drugiego zjednoczonej słowiańskiej Europy mają być płucami do oddychania dla wszystkich narodów słowiańskich, ze słowiańskim narodem rosyjskim włącznie, bo Rosja musi się nawrócić, tak jak powiedział papież, prawda? Bo takie jest pragnienie i wezwanie Matki Bożej również z Fatimy, bo takie jest przesłanie fatimskie. Bardzo potrzebny jest w Europie taki kraj do oddychania, w którym wschód i zachód będzie mógł oddychać swobodnie. Potrzebny jest taki kraj wszystkim tym ludziom na wschodzie i na zachodzie, którzy mają po swoich przodkach słowiańskich słowiańską duszę. Bardzo się przesłanie fatimskie nie podoba Lucyferowi we współczesnym świecie, który udając, że go nie ma, rządzi tym światem, Polski nie oszczędzając. Nawet wchodząc w struktury polskich tak zwanych pobożnych partii politycznych i w strukturę, w struktury także Kościoła. Lucyfer udaje prawdziwego Pana Boga i rządzi tak, jakby właśnie tego Pana Boga nie było. To prawdziwy Pan Bóg stworzył Ziemię jako planetę, jej klimat, powietrze, wodę i glebę oraz wszystkie żywe organizmy, roślinne, zwierzęce, z człowiekiem włącznie i dla człowieka w przestrzeni kosmicznej umieścił, ale nie Lucyfer. Ta planeta już dawno powinna być świątynią Boga w przestrzeni kosmicznej, a nie jest, bo człowiek zdradził Chrystusa. Dlatego Lucyferowi udało się w ciągu wieków Słowian bardzo skutecznie przetrzebić, szczególnie w dwudziestym wieku, zbrodnie wojennego ludobójstwa depopulacyjnego wprowadzając. Ludobójstwo Słowian było celem inicjatorów tak zwanego faszyzmu bolszewickiego i faszyzmu hitlerowskiego. Fala wojennego ludobójstwa Słowian pozwalała, przewalała się przez całą Europę raz z zachodu na wschód, potem odwrotnie ze wschodu na zachód w czasie wojen światowych dwudziestego wieku. Wszystko po to, aby wszystkie słowiańskie narody skutecznie wymordować wojennymi sposobami i technologiami. Obecnie dzieje się to samo, tylko za pomocą takich sposobów i metod, które nie pozostawiają po sobie stosów trupów, wywołujących zbrojny opór pomordowanych ludzi. Współczesny agresor zyski ma nieprawdopodobnie większe, a koszty minimalne, stosując jako narzędzie ludobójstwa depopulacyjnego nowe, współczesne technologie tak zwanego rynsztoku technologicznego na wzór i podobieństwo kloacznych rynsztoków ściekowych z epoki średniowiecza, generujących dżumę, cholerę i czarną ospę.
Współczesne technologie tegoż rynsztoku generują, wytwarzają i uaktywniają, potęgują koronawirusowe choroby tegoż właśnie rynsztoku technologicznego, niszcząc całkowicie i skutecznie środowisko naturalne człowieka do tego stopnia, że staje się ono środowiskiem nienaturalnym. Z takiego nienaturalnego środowiska człowiek nie może wyskoczyć i musi pić zatrutą wodę oraz oddychać skażonym powietrzem. To wystarczy, aby wygenerować koronawirusowe choroby tegoż rynsztoku technologicznego i wprowadzić technologiczno-medyczne ludobójstwo depopulacyjne w Polsce za pomocą tak zwanej strzykawki w osłonie rzekomej troski o zdrowie i życie człowieka, w kamuflażu chrześcijańskiej miłości do człowieka i pod parasolem Kościoła, który zdradził Chrystusa. To ludobójstwo odbywa się obecnie w obłędzie szczepiennego, technologicznego, satanistycznego, antysłowiańskiego antypolonizmu, zarówno wobec Polaków dorosłych, jak i wobec polskich dzieci. Satanistyczny, antysłowiański antypolonizm w czasach dzisiejszych jest formą religii rasizmu wobec całej rasy słowiańskiej. Mamy obecnie do czynienia z rasistowskim antypolonizmem szczepiennym i rasistowskim antypolonizmem technologicznym, czego wyrazem i dowodem jest absurdalna i niedorzeczna budowa elektrowni jądrowych w Polsce. Wszystko po to, aby rozumu i wiary w narodach słowiańskich nie było. Po to, aby na tych dwóch skrzydłach wiary i rozumu słowiański naród polski oraz inne słowiańskie narody nie mogły szybować przestrzeni, czasu i historii. Człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo samego Pana Boga. Im bardziej jest twórczy, więcej ma rozumu i wiary, tym bardziej jest podobny do Pana Boga. Człowiek bez wiary i bez rozumu nie jest do Boga podobny, ale do Lucyfera, który go nie tylko do tego podobieństwa pozbawił, ale zrobił z niego karykaturę człowieka, współczesnego rządowego popaprańca, który wstyd przynosi genetycznym, sławnym słowiańskim praprzodkom swoim paskudnym, szczepiennym i atomowym tak zwanym nowym ładem i swoim niezrównoważonym niedorozwojem. I cytat. Niech stąpi duch słowiańszczyzny na słowiańską ziemię, w Polsce, w Europie i odnowi oblicze tej ziemi, tej polskiej ziemi. Testament świętego Jana Pawła drugiego czeka na realizację w czasach dzisiejszych. Chrześcijaństwo zakorzeniło się w Europie i głęboko wrosło w korzenie prasłowiańszczyzny od czasu świętych, świętych apostołów Cyryla i Metodego. Z tych korzeni niech znowu wyrośnie potężna moc zmartwychwstałego Chrystusa, który jako król wszechświata w porządku nadprzyrodzonym stanie się królem wszystkich narodów słowiańskich i królem Polski Lechii w ziemskim porządku personalistycznej chrześcijańskiej cywilizacji.
Najwyższy już czas i najwyższa pora na to, aby głos upadłego biskupa wzywającego naród polski do szczepiennego samobójstwa został zastąpiony głosem prawdziwych arcypasterzy i pasterzy wzywających naród polski do zmartwychwstania ciała i ducha. Taka jest nasza modlitwa do Pana Boga. Amen. Odczytano na Kongresie Słowiańskim w Sławnie szesnastego lipca Anno Domini dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wiesław Janiszewski. Dziękuję.
Czekam, aż Iwonka przełączy. Dziękuję, panie marszałku. No, pięknie pan przeczytał. Ja proponuję, żebyśmy teraz... Ja proponuję, abyś wyłączyła Iwonko to i włączyła, to ci dziękujemy.
Ja tylko jeszcze jednym zdaniem uzupełnię.
A, bardzo to tylko niech żona w takim razie tylko wyłączy i włączy, żeby był nowy.
Właśnie króciutki komentarz.
Albo, albo nie, Iwonko, niech pan marszałek i...
Jeszcze może, można, można jeszcze.
Bardzo, bardzo proszę.
Tak, jeśli właśnie wspomniany tutaj Augustyn Cieszkowski, na którego zresztą ulicy jesteśmy w tym budynku, tak?
Tak.
Również powiedział w swoim, w swoim utworze na temat Ojcze Nasz, tak? Że on tam różnych neologizmów używał, że jesteśmy y, tak zwani nie, niebożądni, czyli podążający do nieba. A któż to może być, jeżeli nie chrześcijanin, jeżeli nie Słowianin, Polak, który nie ma na rękach krwi takiej, jakiej ma, jakie ma każdy nasz sąsiad dookulny naszej ojczyzny, który jeszcze nam teraz stara się jakieś prawidła stawiać i o zgrozo jakieś wartości europejskie narzucać. To tyle mojego komentarza. Dziękuję.